Cześć, dzisiaj Wam pokażę sakwę, jak zamontować sakwę centralną Expedition i parę ciekawych funkcji, które spełnia. Pierwszą z taką najciekawszych funkcji to wszystkie nasze nowe sakwy mają funkcję plecaka. Ciągniemy, wyciągamy, dwa, zaczepiamy tutaj haczykiem. Raz, dwa i mamy plecak. Te paski służą do zamontowania na motocyklu, ale też posłużą nam jako pomoc w czasie transportu bagażu. Zaraz Wam pokażę w jaki sposób. Możemy taką bluzę sobie wsadzić. Mamy ją zamontowaną. Paski, żeby nam nie przeszkadzały. Oczywiście chowamy pod te gumki. I tak to zakładamy. Zamontowane, możemy sobie iść. Tak wygląda. Do zamontowania na tym musimy paski schować, szelki do środka. Schowam, zaraz Wam pokażę, jak zainstalować. Schowaliśmy szelki w środku. Zapinamy, kładziemy sakwę tutaj. Wypinamy oczywiście nasze paski. Luzujemy, zakręcamy pasek tu i montujemy go w ten sposób. Jeden, to samo drugi. I to samo z tej strony robimy.
To jest w miarę regulowane, więc bez problemu możemy podczepiać. I zaciskamy. Te paski, żeby nam się nie machały, tutaj łapiemy pod te gumki. Mamy zamontowane sakwę, mamy także tutaj wiele udogodnień pomocnych przy podróży. Mamy tu gumki, w których możemy sobie coś wsadzić, mamy takie uchwyty, do których możemy zamontować sobie takie elementy. Tutaj przeplatamy po prostu i montujemy sobie tutaj. Mamy jedną klapkę z kieszonką, drugą klapkę. Tu jest też kieszeń, zestaw do namiotu, żeby nie ciągać tego w środku, to zestaw do wszystko jest wypinane, wsadzane. Dodatkowe uchwyty jeszcze potrzebne, jak chcemy coś doczepić. Możemy tutaj dorzucić sobie cokolwiek chcemy, bluzę, kurtkę, nie wiem, przeciwdeszczówkę. Zapinamy, żeby nam to nie wypadło. 2, 3, zaciągamy. Tutaj, żeby to nam się też nie machało, żeby tego nie było za dużo, jest gumka, którą po prostu zwijamy w ten sposób i przeplatamy. Mamy zainstalowaną sakwę. Sakwa z jednej strony, z drugiej strony. Pakujemy ją. Nie zwijamy tak, nie zwijamy w ten sposób. Zwijamy w ten sposób, że jak pada deszcz, żeby po prostu nam to ściekało. Wszystko, a nie leciało do środka. Raz.
I znów jest. Także mam nadzieję, że Wam podobała się nasza sakwa. Następna. Zachęcam do podglądania nas. I oczywiście jak zwykle do zobaczenia gdzieś może na trasie. Hej!